Nikt nie zna dokładnej liczby osób, które w tej chwili znajdują się przy granicy, czy to po białoruskiej, czy po polskiej stronie. Wiemy na pewno, że ponad 1200 osób przebywa w tej chwili w ośrodkach strzeżonych, że około 4300 dotarło przez Polskę do Niemiec. Natomiast statystyki, które podaje Straż Graniczna, tak zwanych udaremnień przekroczenia granicy, czyli de facto pushbacków, są o tyle trudnym do zastosowania wskaźnikiem, że jedna osoba może odpowiadać za kilka, kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt takich prób. Odpowiadać w sensie takim, że zostaje zmuszona przez służby jednej i drugiej strony do przechodzenia tej granicy tam i z powrotem. Jedna z grup, którą spotkaliśmy w ramach interwencji, mówiła, że 22 razy już była w Polsce. Więc to są dane, które nie pozwalają niestety ocenić skali zjawiska. Z różnych szacunków wiadomo, że na Białorusi jest w tej chwili kilkanaście tysięcy cudzoziemców. To jest też liczba bardzo nieprecyzyjna oczywiście. Nie wiemy, ile osób jest w strefie stanu wyjątkowego, ponieważ nikt nie ma do niej wstępu.